Cześć! Dzisiaj chciałam Was zaprosić na warsztaty poetyckie dla każdego, które będę prowadziła czternastego listopada o siedemnastej w Macondo. I przeczytam Wam strumień, który zwykle pisujemy na początku warsztatów, a potem dopiero z niego robimy wiersze albo inspirujemy się do pisania. Sama ze sobą. Zaczęło się od plamy atramentu na wszystkim. I to miało być dobrą wróżbą. Potem czerwona szminka, ale jednak pusto, mimo reklamy. Reklamy czasem nie mają sensu albo raczej nie pomagają w niczym. Rozmowy dziś są w tle, sporo tych rozmów. Czy się przysłuchuję mimo woli? Widać, jak chcę, to umiem pisać ładnie. Czasem marudzenie bywa konkretne, albo to jedyna forma wyrazu. Nastrój zależy od głębi. Na przykład mój jest bardzo pozytywny, jak jakby żadnych szpitalnych epizodów. Ale prawdziwie szpitalnych, a skoro ich brak, to czemu tego nie wykorzystać? Sprać tylko plamy po atramencie i trochę poćwiczyć uczciwe zawijasy, zamaszystość popołudnia, kiedy można poczytać i można też pisać. Kiedyś żelki miały zupełnie inny smak. Zapraszam jeszcze raz. Do zobaczenia, mam nadzieję. Cześć!